Zwłoki Thomasa znaleźli z samego rana jego rodzice, gdy zaglądając do jego pokoju zaniepokoili się jego nieobecnością. Ojciec wyszedł z domu i od razu natknął się na ślady, które doprowadziły go prosto do jego syna, leżącego na trawie z rozpłatanym gardłem. Policja, jako że Thomas był uczniem liceum Madisona, od razu skierowała się do nas. Nim wybiła 8, policyjny radiowóz sterczał pod głównym wejściem do budynku. Stali się tutaj tak częstymi gośćmi, że ich widok nie robił już na nikim jakiegokolwiek wrażenia. Przyznam, że rozważałbym opcję wręczenia im kluczy do całego budynku, przynajmniej mogliby go z samego rana otwierać. Wiedziałem już, co mnie czeka, bowiem kilka minut po 7 zadzwonił Stonefield z informacją, że odwiedzi nas przesympatyczny detektyw Carl Smith. Miałem od razu skierować się do gabinetu dyrektora, nie zawracając sobie głowy pierwszą lekcją. Tak też zrobiłem. Po przekroczeniu progu szkolnych murów udałem się do gabinetu Stonefielda. Smith siedział naprzeciwko biurka z filiżanką kawy pod nosem. O, jest i pan dyrektor Spencer. Powitał mnie niezbyt przyjaźnie. Też się cieszę. Zastanawiam się, czy pańska wizyta podyktowana jest tymi nieszczęśnikami, czy też po prostu uwielbia pan naszą kawę. Will, siadaj. Wtrącił Stonefield, obawiając się, że nasza dyskusja może wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Usiadłem obok Louisa, chcąc się z nim zsolidaryzować, okazać, że jestem po tej samej stronie barykady. Jak panowie wiecie, wiemy. Przerwałem mu, bowiem wszyscy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, co się stało. Nie mieliśmy czasu, aby wysłuchiwać jakiegoś jebanego orędzia na temat zabójstwa. Niech ten frajer wie, że nie będzie z nami pogrywał i zgrywał strażnika Teksasu. To jest prawdziwe życie, a nie CSI Miami, a on nie jest jakimś jebanym Horatio. Moja reakcja zdecydowanie zbiła go z tropu, bowiem przez kilka sekund wpatrywał się w nas kompletnie zagubiony. Co panowie możecie mi powiedzieć w tej sprawie? Cóż, muszę przyznać, a co możemy powiedzieć? Zginął kolejny uczeń naszej szkoły. Ale jaki my mamy na to wpływ? Nie został zamordowany w klasie na lekcji. Nie został zamordowany na przerwie. Został zamordowany w nocy w swoim domu. Kompletnie nie mamy pojęcia, kto to zrobił ani dlaczego.
Jednak jako dyrekcja szkoły powinniście wykazać zainteresowanie w tej sprawie. Wykazujemy. Jednak proszę wziąć pod uwagę, że w szkole jest ponad 3000 uczniów. Myśli pan, że jesteśmy w stanie upilnować każdego? To może pora zmienić profesję, jak nie radzą sobie panowie na danych stołkach. To może pan powinien zmienić profesję, jak nie potrafi pan rozwiązać zagadki tych wszystkich morderstw. Moja uwaga dziobnęła go niczym żądło prosto w dupę. Albo w jaja, bardziej zaboli. Gdyby nie to, że Stonefield był czarnoskóry, powiedziałbym, że zbladł jak ściana. Nie wiem, jak to się u nich rozpoznaje. My stajemy się bardziej bladzi, jaśniejsi. Może on powinien w takim razie robić się ciemniejszy. Nie wiem, w każdym razie byłem pewien, że zbladł. Schowane pod blatem biurka dłoń zacisnął w pięści. Jeszcze się pan zdziwi. O, czekam na to z niecierpliwością. Proszę mnie tylko uprzedzić, żebym podłożył sobie gąbkę pod brodę, gdyby ze zdziwienia miała mi opaść aż do samej ziemi. To doprawdy zadziwiające, jak ostry humor się pana trzyma w takiej sytuacji. W jakiej sytuacji? Po raz kolejny zawraca nam pan głowę, nie mając nic konkretnego. Ginie nasz uczeń, a pan przychodzi do nas i wygłasza jakieś wyssane z palca referaty. Proszę raz a porządnie postawić sprawę jasno. Czego pan od nas oczekuje? Co my mamy zrobić? Czy w ogóle możemy coś zrobić i panu pomóc, bo takim przychodzeniem i pieprzeniem przy kawce gówno pan zrobi? Will. Wtrącił Stonefield, na którego czole krople potu walczyły o jakąkolwiek wolną przestrzeń. Nie uciszaj mnie teraz. Myślisz dokładnie to samo, więc nie pozwól postawić się pod ścianą i zrobić z siebie winowajcę. Bo chyba o to panu chodzi. W obliczu braku własnych kompetencji próbuje pan szukać winnych. Tylko obawiam się, że puka pan w nieodpowiednie drzwi. Cisza. Moja dusza wykonywała teraz zajebisty taniec radości. Obsrana mina tego pożal się Boże detektywa była niezastąpionym widokiem. Słyszałem, jak filiżanka obijała się o spodek, wprawiona w drgania przez jego trzęsące się ręce. Czy Thomas miał wrogów? A skąd my to mamy wiedzieć? Nie spowiadamy naszych uczniów i nie wiemy, co robią po wyjściu ze szkoły. Czy sprawiał w takim razie problemy? Różnie. Odezwał się w końcu Stonefield. Nie był prymusem i wzorowym uczniem. Miał swoje humory. Jakie humory? Różne. Nie nosił książek, przeszkadzał na lekcjach, jak to nastolatek. Proszę w takim razie przygotować mi wydruk wszystkich uwag z dziennika lekcyjnego. Brawo. W końcu konkretne posunięcie. Horatio olał moją uwagę, aczkolwiek widziałem, że również go dotknęła.
Na miejscu zbrodni znaleźliśmy ślady butów. To może być pierwszy poważny błąd naszego mordercy. Mamy zebrać teraz wszystkie buty naszych uczniów i pracowników? Chce je pan może poddać analizie porównawczej? Proszę nie robić ze mnie idioty, panie Spencer. Może się okazać, że ten parszywy uśmiech raz dwa zniknie z pańskiej twarzy, kiedy zarejestrujemy jakąkolwiek podejrzaną aktywność w pańskich komputerach. Wtedy nawet żonka w prokuraturze nic nie pomoże. Wypchaj się pan. Możecie sobie monitorować nas do usranej śmierci. Nic nie znajdziecie, bo jesteśmy niewinni. Trzymam pana za słowo. Na wydruk zaczekam w sekretariacie. Żegnam panów. Do zobaczenia. Myślę, że nastąpi to znacznie szybciej, niż by pan tego chciał. Will, do kurwy nędzy, co ty odpierdalasz? Spojrzałem na Stonefielda, przyglądając mu się uważnie, po czym położyłem dłoń na jego ramieniu. Spokojnie, Louis. Nie dajmy zapędzić się w kozi róg. Nie widzisz, że jest bezradny? Brodzi w gównie i szuka winnego. Ale my nie jesteśmy winni. Jaka jest nasza wina w tym, że ktoś morduje dzieciaków z naszej szkoły? Nie wiem, Will, ale z tego, co powiedział Smith, mordercą jest ktoś właśnie ze szkoły. Całkiem możliwe. Mamy ponad 3000 uczniów. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby wśród nich był jakiś psychol. Nie, Will. On jest pewien, że to nauczyciel. Siedząc w swoim gabinecie, rozmyślałem o tym, co powiedział Stonefield. Owszem, ta gnida wspominała kiedyś, że to może być nauczyciel, ale nigdy nie mówił tego w jakiś mocno wiążący sposób. Czy możliwe jest, aby podejrzewał mnie? Dlatego powiedział to tylko Stonefieldowi? W dodatku to pierdolone monitorowanie naszego łącza internetowego. Wcale mnie to nie wybiela w oczach prawa. Sprawy zaczynają się komplikować. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że stąpam po bardzo cienkim lodzie. Jeden nieuważny i nierozsądny krok i mogę wpierdolić się po same uszy. Nie, nie mogę nawet tak myśleć. Co powiedziałaby Elizabeth? Co pomyślałby sobie Tim? Jego ojciec seryjnym mordercą, który gnije w pierdlu? Nie. Nie mogę do tego dopuścić za wszelką cenę. Robi się zbyt niebezpiecznie. Zamknąłem oczy, próbując ułożyć w myślach jakikolwiek plan działania.
Co zrobić, aby oczyścić się z podejrzeń? Pierwszy krok już wykonałem. Musi mi się udać. Tak samo jak w przypadku Sary James i Bernie'a Perkinsa. Zrobiłem z niego zboczeńca, który uprowadził uczennicę i razem zapadli się pod ziemię. Muszę zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, mordować dalej. Tylko w ten sposób sprawię, że nie będę podejrzanym numer 1. Jaki gość, który jest obserwowany, mordowałby dalej? Chyba tylko psychopata. Zatem, czy jestem psychopatą? Po drugie, muszę być czysty. Czysty jak łza. Jak kropelka wody święconej. Pozbawiony jakiejkolwiek skazy. Na moich rękach nie może być ani jednej kropli krwi. To będzie ciężki okres. Pora działać. Smith na pewno nie odpuści. Nie ma zamiaru odpoczywać. Nie ma czasu na zwalnianie obrotów. Trzeba zapierdalać. Tym samym zalogowałem się do dziennika elektronicznego. Odpuściłem sobie zaglądanie w notatki psychologa i od razu wszedłem w uwagi od nauczycieli. 10 minut zajęło mi znalezienie w miarę interesującej pozycji. Tak, to na pewno się przyda. Niestety, ale jestem zmuszony odstąpić od swojego pierwotnego założenia całej mojej reformy tych skurwieli. Teraz nie morduję, aby dać nauczkę, aby pokazać innym, jak bardzo nie opłaca się być chujem. Nie mam czasu na prawienie im morałów i głoszenie przedśmiertnych kazań. Teraz morduję, by oczyścić się z zarzutów. Morduję, bo muszę to robić, by pozostać niewinnym. Na kartce zapisałem imię i nazwisko ucznia. Niestety tutaj pojawił się problem, bowiem nie miałem bladego pojęcia, kto to jest. Pierwszy raz widziałem to nazwisko. Karol Tracer z klasy trzeciej J. Nigdy nie miałem z nimi do czynienia. Spojrzałem na zegarek. Była 11:15. Za kwadrans szkolny dzwonek obwieści przerwę, która uwolni całe bydło na korytarze. Wylogowałem się z dziennika i wyszedłem z gabinetu. Sprawdziłem, że klasa trzecia J ma w tej chwili lekcję w sali 418 na drugim piętrze. Ruszyłem schodami, zastanawiając się, w jaki sposób rozegrać całą sytuację. Kiedyś zastanawiałem się, jakby to było, gdybym miał moc zatrzymywania czasu. Taki bardzo prosty mechanizm. Klaszczę w dłonie i nagle wszystko zastyga. Czas przestaje płynąć. Samochody i ludzie zatrzymują się w miejscu, kompletnie tracąc świadomość. Mógłbym zatem klasnąć, zatrzymać czas, wejść do sali i po prostu go zajebać. Potem wyjść i znowu klasnąć, przywracając ład i porządek.
Niestety takiej opcji nie było. Stanąłem przed drzwiami sali 418. Nie bawiłem się w żadne pukanie. Po prostu je otworzyłem i wszedłem do środka. Na mój widok wszystko nagle ucichło. Nie wiem czemu, ale nadal sprawiało mi to satysfakcję, że wchodzący do sali dyrektor wzbudzał taki szacunek. Dzień dobry, powiedziałem, zerkając w stronę profesor Boders. Karol Tracer. Jest tu taki? To ja, odpowiedział wysoki, aczkolwiek chudy chłopak siedzący w ostatniej ławce pod oknem. Do mnie do gabinetu. Teraz. Odwróciłem się i wyszedłem, nie czekając na niego. Po chwili usłyszałem zamykane drzwi klasy i ciche kroki. W gabinecie zwróciłem mu uwagę na jego zachowanie. Zapytałem, czemu przeszkadza na lekcjach i nie pracuje. Coś tam odpowiedział, ale szczerze miałem to głęboko w dupie. Chodziło mi tylko o to, aby zapamiętać jego mordę. Ostrzegłem go, że jeżeli jego zachowanie się nie zmieni, może wylecieć ze szkoły, zanim ją skończy. Chyba trochę się wystraszył, bowiem przeprosił i wrócił na lekcję. A ja wiedziałem już, jak wygląda. Pozostało mi tylko się go pozbyć. Sprawdziłem adres jego domu na mapie. Porównałem z innym adresem i o dziwo znajdowały się kilka kilometrów od siebie. Była natomiast jedna droga, która prowadziła z domu A do domu B. Musiałem zrobić to właśnie tam. Morderstwo wymagało ode mnie więcej niż dotychczas, ale wiedziałem, że się uda. Musiało się udać. Tracer kończył lekcję za 2 godziny. W tym czasie musiałem przygotować się do swojej zbrodni. Kolejnej zbrodni, która musiała być idealna. Wyszedłem na szkolny parking. Otworzyłem przednią klapę w swoim aucie, po czym kucnąłem. Z kieszeni wyjąłem malutki nożyk tapicerski, który delikatnie skierowałem od spodu zderzaka stojącej obok czerwonej korwety. 3 delikatne ruchy. Podniosłem się, zamknąłem klapę i wsiadłem do auta. Ustawiłem samochód tak, by był poza zasięgiem kamery monitorującej cały parking. Odrobinę lakieru, który został mi na ręku, delikatnie strąciłem do plastikowego woreczka. Następnie pojechałem w wyznaczone przez siebie miejsce. Była to jedna z bocznych dróg, która nie należała do najczęściej uczęszczanych. Owszem, raz na jakiś czas przejeżdżał tędy samochód, a moje ryzyko wiązało się z tym, że może przejeżdżać właśnie wtedy, gdy będę mordował tego skurwiela. Zatrzymałem się na lekkim wzniesieniu.
Siedząc w aucie obserwowałem otoczenie. Nie, nie mogę tego zrobić tutaj. Za dużo okazji na błąd. Ktoś może tędy przechodzić, przejeżdżać. Moje auto mogło zostawić ślady. Nie, za dużo niewiadomych. Kurwa mać. Z drugiej strony jest to jedyna opcja, aby wypełnić mój plan. Trudno. Muszę zaryzykować. Odjechałem, parkując auto kilka metrów dalej, w niewielkiej zatoczce. Musiałem cofnąć się pieszo dobry kilometr. Ponownie znalazłem się na wzniesieniu. Było to dobre miejsce, bowiem obok odchodziła piaszczysta droga. W ciągu 40 minut przejechały tędy dwa samochody. Średnio jeden co 20 minut. Po kolejnych 5 na horyzoncie pojawił się tracer. Stałem przy drodze i obserwowałem go. Po chwili on również mnie dostrzegł. W pierwszym momencie zawahał się, lecz nie trwało to długo i dalej kroczył przed siebie. O proszę, jaki zbieg okoliczności. Powiedziałem, gdy był na tyle blisko, by mnie usłyszeć. Coś się stało? Mam tam niewielką działkę. Chciałem zawieźć tam kilka pierdół i samochód mi się rozkraczał. Znasz się może? Niestety. Odparł chłopak, zaś ja wychwyciłem nutę niepewności w jego głosie. Kurka, niedobrze. Słuchaj, pomożesz mi go chociaż zepchnąć na bok? Potem sobie jakoś poradzę. Nerwowo rozejrzałem się na boki. Dostrzegłem, że zrobił to samo. Muszę wracać, ojciec na mnie czeka. To tylko chwila. Zepchniemy, a ja zadzwonię do żony albo po pomoc drogową. Stał i patrzył. Poczułem, jak krople potu spływają mi po plecach. Jeżeli zaraz przejedzie tędy jakikolwiek samochód lub przebiegnie jakikolwiek pieszy, pozamiatane. Chłopak będzie cały i zdrów. No szybciej, kurwo jebana, chodź tutaj. No dobra, a daleko to? Tutaj dosłownie parę metrów. Chłopak ruszył w moją stronę. Czekałem zaś, serce łomotało mi jak oszalałe. Weszliśmy w boczną uliczkę, zaś w naszym otoczeniu nie było nikogo. <laughs> Może dostanę za to pozytywną uwagę. Oczywiście, że dostaniesz. Pomoc nauczycielowi poza szkołą też się liczy. Włożyłem rękę do kieszeni, delikatnie i najciszej jak potrafiłem, wysuwając ostrze noża tapicerskiego. Ma pan tu działkę? Tak, taką niewielką. Mieszkam niedaleko. Nigdy nie widziałem pana w tej okolicy. I nigdy więcej nie zobaczysz.
W tym momencie szybkim ruchem omiotłem go ramieniem, podcinając tym samym tętnicę szyjną. Delikatnym kopnięciem podciąłem mu nogi, zaś on wylądował na plecach. Kucnąłem obok, jeszcze raz przeciągając ostrze wzdłuż szyi. W międzyczasie wyjąłem z kieszeni plastikową torebkę, wysypując resztki lakieru na jego nogawki. Kilka metrów dalej w przydrożnym krzaku zostawiłem but. Nie zwracając uwagi na wykrwawiającego się chłopaka, pobiegłem w tamtą stronę. Wróciłem do tracera, odciskając wokół niego kilkanaście śladów. Zdjąłem but z lewej nogi chłopaka i odrzuciłem kilka metrów w stronę głównej drogi. Wybacz, nie byłeś na mojej liście. Nawet cię nie znam. Ale oddajesz życie w słusznej sprawie. W mojej sprawie. Wiedziałem, że już nie żył. Idąc trawiastym poboczem, stawiałem ślady w miękkim piasku, kupionym wcześniej butem. Tyle powinno wystarczyć. Zostawiłem ich więcej przy drodze głównej. Tam też wysypałem pozostałą część lakieru. Głowiłem się, czy nie zostawiam za dużo śladów naraz. Ale z drugiej strony, jak nie dadzą efektów jedne, to może pomogą drugie. Ponownie założyłem buty i wróciłem do samochodu. Cały spocony i śmierdzący. Miałem tylko nadzieję, że nie popełniłem żadnego błędu. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery TV Studio Lektor.pl. Czytał Jakub Rutka.